Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. W tym filmiku mamy dla Was przegląd włóczki, to jest taki, takie porządki wiosenne i mamy tutaj parę włóczek, które chciałybyśmy Wam pokazać, opowiedzieć, może zainspirować, żebyście sobie też takie kupiły, opowiedzieć, co można z takich zrobić. Na przykład mamy bardzo miękką, bardzo fajną włóczkę tutaj na sam początek z ciekawymi kolorami. Nazywa się, tak jak widzicie, Creative Light Melange. Dosyć mały kłębek, rozszerzę jeszcze bardziej tutaj poszczególne włókna, żebyście zobaczyli, jakie w środku mamy kolory. Tutaj są głównie szarości, dlatego też się nazywa melange. Mamy też trochę różowego. Bardzo miękka. Zaraz popatrzymy sobie na skład, zobaczymy, skąd się ten skład bierze. Mały kłębek, mamy pięćdziesiąt gramów na stu metrach. E, dokładnie. I wydaje mi się, że to jest idealna włóczka na szale, ale takie grubsze, trochę zimowe. E, trochę bardziej zimowe, czyli niekoniecznie na wiosnę. Nawet te kolory nie kojarzą się z wiosną. W środku, jak widzicie, tutaj, tutaj jest dużo szarości. Na zewnątrz mamy troszkę więcej yy, różowego, taki blady różowy. W środku jest więcej szarego. Tak to mniej więcej wygląda, więc bardziej mi się kojarzy ta kolorystyka z jesienią, zupełnie nie z wiosną, więc może nie będziemy wykorzystywać właśnie tego, tej włóczki, tego kłębka do wiosennych projektów, zostawimy sobie na jesień. Skład jest dosyć długi, mamy tutaj wełnę, mamy poliakryl i poliamid i to jest na szydełko szóstkę. Bardzo miękka włóczka, na przyjemny szal, ale może taki bardziej jesienno-zimowy i na pewno jeden kłębek nam nie wystarczy, do tego musimy mieć parę kłębków, co też przewidziałam i dlatego też kupiłam sobie więcej kłębków. Mamy tutaj ich w zanadrzu przynajmniej trzy. O, tutaj mamy trzy kłębki. Akurat trzy powinny jak najbardziej na szal wystarczyć. Więc to by było, jeśli chodzi o włóczkę numer jeden. I już Wam pokazujemy włóczkę numer dwa.
Tutaj mamy, tak się nazywa, <laughs> sobie przeczytajcie, nie będę się nawet starać. E, tutaj tym razem kolory mamy super ładne, mamy szczególnie pomarańczowy i różowy. Jest bardzo miękka ta włóczka, też niewielki kłębek, dosyć mały, więc będziemy potrzebować tego więcej. W środku kryje się zielony, taki miętowo-zielony, może jeszcze jakieś inne kolory, jak dobrze pogrzebiemy. Nic tam w środku więcej nie ma. O, i znowu mamy różowy. <laughs> W każdym razie super ładna kolorystyka, jak najbardziej na wiosenne szale się to nadaje. Tylko znowu mały kłębek, czyli musimy, e, musimy sobie więcej takiego czegoś kupić, żeby nam wyszedł solidny szal. E, ale na przykład na opaskę, jeśli wiosną nosicie opaski, teraz są bardzo ciepłe wiosny, więc e, może niekoniecznie, ale na wiosenną opaskę naprawdę jest to super sprawa. Jeszcze raz rzut okiem na to, co tutaj się dzieje, jak wygląda struktura włókna. I tutaj mamy sto gramów na stu dziesięciu metrach, czyli tym razem troszkę więcej. Jak widzicie, mamy owiniętą całą włóczkę taką cienką niteczką. I skład. W składzie mamy wełnę, mam, mamy poliakryl i, i jeszcze jakiś tam składnik na końcu, którego nie znam. Nie wiem, szesnaście procent eee, jakiegoś włókna. Jeśli chodzi o grubość, na siedem osiem szydełko bądź druty. Teraz numer trzy to jest bardzo fajny kłębek. Taki kłębek właściwie nie zwinięty w kuleczkę, a raczej w taki cylinder i e, dzięki temu mieści się tutaj bardzo dużo włóczki. Zobaczycie, to będzie bardzo długi kłębek i on nam wystarczy w zupełności na zrobienie jednego e, szalika. Nazywa się Creative Fluff Philly. Piękny kolor, ciekawa, śmieszna nazwa. E, mamy złoty z takimi złotymi nitkami. Naprawdę e, można zrobić z tego spektakularny projekt. Jeśli tylko znajdziecie taką złotą włóczkę, taki duży kłębek, to naprawdę piękny szal można z tego zrobić. Jeśli potraficie robić sweterki, to też piękny złoty sweterek e, ze złotymi nitkami. Tutaj, jak widzicie, mamy sto pięćdziesiąt gramów na czterystu dwudziestu metrach, czyli jest cztery razy praktycznie, niecałe cztery razy dłuższy niż te, ten wcześniejszy kłębek. Całkiem długi. Mamy tutaj bawełnę, poliester i poliakryl dziesięć procent, także mamy tutaj wełnę. Bardzo ładna włóczka, super ładna.
Na, wydaje mi się, że to jest na czwórkę, jeśli chodzi o grubość, czyli na dosyć cienkie szydełko, na cienkie druty. Tak wygląda struktura włóczki. Zawiera złote nitki. Czyli dosyć cienka. Będzie dużo pracy, żeby z tak cienką włóczką przerobić czterysta metrów. I tutaj mamy ostatni kłębek dla Was. Jeśli chodzi o kolor, to jest to absolutny highlight. Bardzo ładny kolor wiosenny. Wszystkie tutaj praktycznie mamy możliwe kolory, nawet nie będę starała się ich wyliczać. Idealna sprawa, jeśli chodzi o wiosenne projekty. Jeśli chodzi o strukturę, mamy tutaj pozwijaną nitkę, zazwyczaj składają, składającą się z dwóch kolorów, które potem przechodzą w kolejne kolory. Dlatego też się nazywa właśnie Color Twist. Chodzi pewnie tutaj o to skręcenie. Mamy tutaj pięćdziesiąt gramów na osiemdziesięciu pięciu metrach. Znowu jest to mały dosyć kłębek. Nie wystarczy nam na pewno na jeden szalik. Grubość siedem osiem i skład mamy wełnę i poliakryl. Czyli właściwie taki standardowy, ale włóczka jest pięknego, e, pięknych kolorów, super kolorystyka, dosyć miękka, idealna na wiosenne projekty. Tak w środku mniej więcej wygląda. Te kolory wszystkie widzicie. W środku się nic innego nie kryje niż to, co jest na zewnątrz. I to by było na tyle, jeśli chodzi o prezentację tych wszystkich włóczek. To jest, ten filmik jest po to, żeby Wam pokazać, jakie, jaka jest różnorodność na rynku, co można sobie kupić, żeby Was zainspirować, ponieważ to nie, nie zawsze aż takie ciekawe kolory są dostępne w lokalnym sklepie, ale na pewno w internecie dużo znajdziecie fajnych rzeczy. A teraz wydaje mi się, że oferta w sklepach takich włóczek też coraz bardziej się poszerza, więc zapraszam Was do kreatywnego podejścia. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!